Cześć, siemano wam wszystkim, witajcie, z tej strony Garfield, zapraszam was na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Battlefield trzy, albo nie, Battlefield trzy z Garfieldem, o, to będzie lepsze. E, jest to mapa Kaspijska Granica, tryb podbój. E, a ponieważ miałem dzisiaj małe problemy, że tak powiem, natury technicznej, więc niestety nie mogłem nic innego wymyśleć, więc wbiłem na, na, na tą mapę. Wiem, że pierwszy odcinek jest, pierwszy odcinek po dłuższej przerwie był już z Kaspijskiej Granicy bodajże, ale, ale postanowiłem nagrać to jeszcze raz, w sensie jeszcze raz tą mapę, ponieważ no jest dość ciekawa, dużo się na niej dzieje, dlatego też postanowiłem to zrobić. Następnym razem oczywiście będą, y, będą, y, a następnym razem oczywiście y, zrobię na pewno inne, in, inną mapę, y, let's play z innej mapy. Tu widzę jakaś, jakiś czołg, jeden złamał lufę, drugi... Jezu, co tu się dzieje, ja sobie, ja sobie źle bi- Oje, but, co to było? What the hell? Co, tu ktoś jest? A, byłeś jednak gościu, no proszę. Nie, jara mi się samochód, kurde, mam tylko tego. Pieprzyć to. Dobra. Czekaj, gościu, wsiądę do ciebie. A, nie, czekaj. O, fuck you, bitch. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, bitch. No nie, rozwalili go, zanim ja zdążyłem rozwalić... Aj. Wow, już w nas walą dwa jety. Super! Zajebista sprawa. Czekaj. Wsiądę sobie na F dwa i będę tutaj patrolować. Chyba nic tutaj nie lało. Je, tam leci.
Samolot wroga w rejonie waszych działań bojowych.
Fuck.
Odbiór. Wrogi odrzutowiec, odbiór.
Dobra, walić te samoloty, jedź. Jedź, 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 jedź. Och, dzisiaj odcinek będzie nieco krótszy, bo piętnastominutowy około, ponieważ e, muszę to jeszcze dziś wrzucić, a właśnie dzisiaj to nagrywam, dziś, czyli we wtorek. Muszę to jeszcze dziś wrzucić, dlatego, dlatego też po prostu no, będzie krótsze niż zwykle. Mam nadzieję, że to nie będzie dla was żaden problem. No nie, znowu ten zasrany jet. Ludzie. Jak ja nienawidzę na tej mapie jetu. O, świetnie, tak, dobra, wysiadam. A, jeszcze zginę, super. No, pięknie, brawo. No jasny gwint, super.
Ja pierdut. No tak, setny level, no świetnie. Oni mają dwa setne levele, my mamy ani jednego. No ale dobra. W końcu nie setne levele świadczą o tym, jak, jak ktoś gra, prawda? Więc tutaj akurat się tym nie będę nawet sugerował. Aczkolwiek a ten jet tutaj mi się tutaj... No nic, tam gdzieś jest, ale dobra, ja go i tak nie rozwalę, więc nawet w niego nie będę napieprzał. Co, oni mają trzy jety? Aha, czyli nam jeden już podpieprzyli, zajebiście. Dobra, to jadę na A, może coś upoluję przynajmniej. A, nie trafiłem w jet. No kurde, będę miał teraz krzaka nas. Nie, nie, nie będę miał. Całe szczęście. Muszę włączyć termowizję, tam jakiś gościu jest chyba. Czołg? Aj, nie trafiłem, cholera. Do dupy. Dobra, walić to. E, tu jest jeszcze czołg jakiś wrogi, no proszę bardzo, jak ładnie. Wow, pierdut. Walczę, kurde, walczę. Oj, nie, nie udało się. Huh. Ale proszę bardzo, zniszczyłem pojazd i zabiłem wroga. Pięknie. A, dobra, dosyć tego. <clears throat> Aha, ci już wzięli to, no, całe szczęście. Ktoś zmądrzał i wziął wreszcie e, tą, tą stacjonarną pelotkę, ja to tak nazywam. Tu podłożymy C cztery, żeby się szybciej zrespiło. A, też nic nie dało, no dobra. Czekajcie, czekajcie, może coś upoluję czołgiem. Albo helikopterem. Ja nie jestem dobrym pilotem, oj, co prawda, ale... Dlaczego mi tylko jedną tą dało? No, to już widzę. Startować. No trzeba upolować te cholerne jety, bo one... O, cholera, już we mnie wali jeden. No upoluję chociaż jednego, co? Chociaż jednego. O Jezu, nie, wiedziałem, że to nie, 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 ten, nie wyjdzie. Ale spróbować nie zaszkodzi.
Ech, lamer ze mnie straszny, jeśli chodzi o, o helikoptery, niestety. Hmm, tu widzę, żadnego pojazdu nie ma. Ja sobie teraz mam M sześćdziesiąt A E cztery, jakoś tak to się nazywa. W każdym razie karabin maszynowy. Ci, no tak, ci się bawią, cholera, w nie wiem co. Jedziecie czy nie do cholery, no. Bo mnie to już wkurza. Jaki debil wysiadł z helikoptera. Masakra jakaś. Myślał, że dobiegnie, aha. Ta, już, już, już od razu. O, no ale oni mają dobry sposób, bo rozwalili nam ten. Jak się napieprzają na niebie, cholera. Czasami aż żałuję, że, że nie umiem dobrze pilotować helikopterem. O, dostał ktoś tutaj, widzę. Wiem, że tu jesteś, gnoju, nie ukryjesz się przede mną. Oj, mówiłem. Cholera jasna. Kurde, skąd? No jak? Skąd w ogóle, ej? A tu jesteś, gnoju jeden. Cholera, tutaj są... O Jezu, jeszcze te. No pierdzielę, wysiadam, nie będę się tutaj tracił. O Jezu, <laughs> podłożyłem C cztery pod Bagiego. O Jezu, jaki żal. No dobra, trudno. No ale nas cisnął nieźle, to muszę przyznać. Ojeju. Masakracja. Ci tylko walą, kurde, tutaj z, z respa, zamiast wziąć. Ja będę próbował do skutku, aż wreszcie coś mi się uda tutaj, yy, nie wiem, przejąć, nie, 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 nie wiem co, o czym mówię. Bardzo rzadko na autostradę patrzą. A, proszę bardzo, jeszcze jakiś jakiś latać sobie na ziemi. Cholera, no tak, jeszcze czołgi dwa. Super, świetnie po prostu. Na odległość go rozwalę. No nie mogę, no ale przynajmniej jednego go ubiłem, no to już jest coś.
Nie, ja mam wielki szacunek dla tych, którzy jetami potrafią tak super jeździć, bo latać znaczy się, ponieważ no, muszę przyznać, że latanie jetami to jest wielka, wielka rzecz. Bo helikopterem to jeszcze jako tako, ale jetem to już po prostu jest... Wow, ale coś jebło. Hmm. Chociaż z drugiej strony wkurza mnie to, że on tu jest czołg, tam jest jakiś gościu, zaraz go ścignę. Nie ma już go? Cholera. Tak, już nas walą. Gratuluję. Świetnie. No cóż. No to jednymi słowy mam pograne, jak to mówią. Więc to będzie popis tego, jak przegrywamy, a nie jak wygrywamy, bo tutaj nie jesteśmy nic kompletnie w stanie zrobić. Ech, niestety. Tam już ktoś wziął pojazd, ja nawet nie będę... Dobra, wezmę Bagiego. Wywalę w niego C cztery w trzy dupy. Wsiądę i jadę z tym koksem. Jadę sobie na A perfidnie. Może kogoś rozwalę, przejadę, może kogoś, nie wiem. Może jakiś pojazd rozpieprzę, no zobaczymy. Dobrze, żeby mnie ten helikopter nie zobaczył, bo wtedy będzie, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. Czekaj, przejadę mimo. Przejadę mimo. Przejadę mimo, dobra, dobra. Tam jest czołg chyba. Wow, jest nie ten. O Jezus. Się zakapućkałem, myślałem, że tam czołg jest, chciałem podjechać. Jeb! Mówiłem, no, no kurde, ten z tym hawokiem, no. Ojeju. Ale teoretycznie widzicie, yy, ten Rosjanie po tej, na tej mapie mają gorszą sytuację. A proszę, jak nas teraz leją. Wystarczy jeden zgrany team. Można by powiedzieć, że nas nie ma. Wsiada ktoś do helikoptera? Wsiada. Bardzo. Kurde, już ktoś wsiadł, no. Dobra, biorę jeszcze raz Bagiego i jedziemy z tym koksem. <sighs> Jeju, jeju, jeju. Dobra.
Ładunek podłożony.
Nie wiem, na tył mam dać, czy na przód? Pieprzę, to daję na tu i tu. O, fuck. No dobra. Jak gościu chcesz, najwyżej cię zabiję, ale to trudno. Jest tam jakiś... A, dobra, nieważne. Co my tu mamy? Tutaj jest Czysto. Boże, chłopie, umiesz tym jeździć? Co za... O, Ja pierdzielę, masakra jakaś. Trudno. No nic. Mamy przejęte. Dobra, to teraz ja sobie pobiegnę w takim razie na, na C. Stamtąd bardzo fajnym sposobem podjadę sobie na D. Być może przejmę punkt, może tam jakiś będzie fajny e, czołg. Stał sobie. Tu, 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 tu. Tu widzę, że jest nasze, to nawet nie muszę się skradać. Oj. Widzę, że tutaj się nieźle napieprzają. Aha, tu już coś wybuchło. O cholera, co tam do mnie waliło teraz przed, przed chwilą? To czołg jest? Wiem, że nie powinienem tędy iść, ale to już trudno. O kurde. Cudem uniknąłem śmierci teraz. Tylko słyszałem, jak pociski za mną lecą. Holy fuck. Na C wjeżdżają chyba. O, tam jest granat. No nie, no nie chciałem go... Yy, znaczy chciałem go zabić, ale mając pewność, że go zabiję, a... A nie mając pewności, że go zabiję, to by było tak trochę... Boże, jak ta broń jest e, słaba. Ale przynajmniej go tutaj widziałem, że go zauważyłem. Tylko gościu chyba uciekł. A la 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 la, tu go nie ma. Tu go też... A tutaj może być, zaraz, zaraz, zaraz. O Jezu, jak wybuchło. Jak jebło, o fuck. To nasz jest? To nasz jest, dobra. To sobie wejdę do niego. Już myślałem, że to jest e, ten, wróg. Że dopiero co z bazy wyjechał, ale nie, nie, nie. Na szczęście nie. No to teraz się sytuacja troszeczkę, troszeczkę uspokoiła. Coś tam teraz wygrywamy. Nawet, nawet.
Chociaż i tak dwa punkty są, należą do wroga, no to nie jest zbyt dobry ten. W ogóle dla mnie to jest paranoja. Jak można stracić punkt, który jest przy bazie naszej? E, no do, dobra, stracić to, to okej, ale przez... Miałem przypadek, że przez całą e, właściwie rundę facet napie-, w-, e, ludzie grali tam, przejmowali C, A, B i tak dalej. Ale żeby przejąć C, B, D, ale żeby przejąć A, to już nie, po co? Cholera jasna, coś nas namierza. O, dobra, dobrze, że miał dymny. Oj. O, coś tam, no ja nie mam P Z-ki, cholera. Szkoda. Znaczy mam P Z-kę, tylko musiałbym mieć, e, bym być em, pilotem. Tutaj akurat niestety nie mogę być pilotem. Gdyż, oż ty kutwo jedna zasrana. No dostał trzy hity, no nie mogę. Ale się dymi. O, jak ładnie. No jedenaście H P mu zostawiłem, to tak. O nie, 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 nie. Tylko nie helikopter. Nie, to jet. Fuck. Jeszcze gorzej. Bo helikopter da się rozwalić, a jeta, no... O cholera. Ale ktoś nas jebnął z tyłu.
Macie tam w okolicy żołnierza z bronią P P.
Gdzie on jest? Kurwa, gdzie on jest? Tu jesteś, gnojku.
Pancer odbiór.
Masz amunicję, gościu. O fuck. Jak ktoś napieprza, ja nawet nie wiedziałem skąd. Ale ten snajper jest wyjątkowo nieudolny. To widać. Ściana ognia, gnoje. Tak jest, ściana ognia. dwieście pocisków. <laughs> Ho, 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 ho. Wow, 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 wow. Z boku do mnie walą, ja pierdzielę. Oj, i mnie zabili. <laughs> Haha. Jaki żal, jaki żal, jaki żal. Ah, dobrze, za chwilę będziemy ludziska kończyć. Ponieważ muszę to jeszcze... Co za gość dziwny. Ja nie mogę. Nie, no to jest po prostu paranoja. Czegoś tu... A, oni dwóch już mają, to spoko. Ale jaki dziwak ty. Wziął... A. Może źle mu się startnęło, nie wiem. Albo gościu się dopiero uczy. No cóż. Jedźmy na to A, bo znowu widzę, wszystkie punkty straciliśmy, co jest dla mnie po prostu wkurzające, bo mamy dobre team niby, a tutaj się okazuje, że jednak nie. Tam jakiś gościu był, widziałem. Za daleko, za blisko znaczy się. Może do H M go sięgnę. Dostał. A, do dupy, nie trafiłem go miałem.
Holy fuck. Dostał raz. Dostał drugi raz. Oj, gościu, gościu, umiesz strzelać, widzę. A gościu się położył, widzę tutaj perfidnie. No, jedziesz tym złomem. Okej, przyjęliśmy. O Jezu, nie, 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 cholera jasna. No to nie, to wysiadaj, wysiadaj, wysiadka, wysiadka, wysiadka. Niestety, ja nie mam tego. Czekaj, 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 gościu. O, dzięki. Uff, ale było gorąco, naprawdę.
Zachowajcie ostrożność, macie... Przejęliśmy kontrolę nad celem! Odbiór!
A to nad nami jest ten helikopter. A ja za cholerę nie mogłem, z-, nie mogłem, e, dostrzec, gdzie on jest. No to teraz już wiem. Okej. Tu, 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 tu. O, no kurde. Było blisko. Wow, sorry za tego laga, ludzie. Nie wiem, czy to moja wina, czy to kogoś wina, nie wiem. E, w każdym razie, w każdym razie
Do wszystkich zneutralizowaliśmy cel.
sytuacja, widzę, się trochę uspokoiła znowu. Pewnie tylko na chwilę. Dobra, tutaj najczęściej wychodzą, więc... A, czysto jednak, dobra. No nie, już do nas walą, no co za... Holender. Holy fuck, nie. Fuck, fuck, fuck. No dobrze. Dobra ludziska, w takim razie ja się z wami teraz żegnam. Jeśli odcinek wam się podobał, to komentujcie, oceniajcie. Jeśli wam się kanał podoba, to subskrybujcie. E, ja się z wami teraz żegnam. Zapraszam was już teraz na kolejny odcinek, który będzie, będzie za tydzień. Do zobaczenia, na razie.